Mój Galo w pierwszej rundzie zrobił siedem zero, potem W Z myślał, że ten już ma tak z natury. No i do matury mówił, że to skill. Mój Galo miał garłacz, co kafru spierdalał jak żarłacz. I ściemniał Adamkowi, że to muszkiet. Klan sparring na Inie, klan sparring na Krakowie. Mój Galo z moim Galem za zrzuty na kawie kończyli w rowie. Mój Galo coś wygrał, mój Galo coś przegrał. Mój Galo z moim Galem wygrywali sparingi na piętnastkach, no i dwudziestkach. I z latem w Warszawie, jak gdy zima zimna na dworze, grali się na TeamSpeaku. Mój Galo miał flagę, mój Galo miał Sherman. Mój Galo na Uro dostał koszulkę Galoman. Na perma kurwy dawały mu bana. Mój Galo chciał naszą zrzutę przegrać, nie pykło, bo była tak wielka, że dużo prędzej by Marw kopnął w kalendarz. Mój Galo piwniczył Sylwestra. Wciąż pamiętam, jak kradliśmy flagi z eventa i z kokoszem piliśmy piwo na hejnał. I tak najebani na sparach bez przerwy, o. I najebani na sparach bez przerwy. I tak najebani na serwach. My to Galo inteligencja. My to, my to.
My to, my to.
Galo inteligencja. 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 Mój Galo walił konia słuchając Derricka. Kraków, Menele, kokosze, rompery. W Z był hażerem, a Riff traderem. I chude portfele co chudy wraz z nimi co miesiąc. Mój Galo Adamkowi podawał kutasa wieży dla inwalidów na złotych łanach. Mój Galo oponentom na twarzy spłodził dzieciaka. A rok temu, jak i teraz, śmiejemy się z piwki i jewodów, plemników, pochwy i siusiaka. Mój Galo z moim Galem Adamka na H M na sparze wyjazdowym na dwa koncerze jebali. Mój Galo przed sparem nadwagę pierdolną trzy piwa. Mój Galo dostał się na S G H, a całe Galo raz piwa, raz wiśnia, raz czysta. Mój Galo pikinier, mój Galo muszkieter, mój Galo kawalerzysta. Mój Galo maruda, mój Galo paruwa, mój Galo artylerzysta. Wygrywamy spary i nie możemy przestać. My to, my to.
My to, my to.
Galo inteligencja. Galo inteligencja. Galo inteligencja. Galo inteligencja. Galo inteligencja.